Witam, Survival Sochaczew. Dzisiaj pokażę Wam, jak rozpalić ogień za pomocą ostrożenia polnego, zwanego potocznie ostem. Jest to roślina mająca 50 do 1,50 m. Jej korzeń po uprzednim upieczeniu nadaje się do zjedzenia. Należy zebrać puch z tej rośliny, aby uzyskać świetną hubkę. Po zebraniu hubki należy wziąć krzesiwo i nóż w celu uzyskania iskier, które zajmą naszą hubkę. Jak widać, ostrożeń polny to świetna podpałka.